Pan z wami. Kończy się ten gorący, piękny, wakacyjny dzień pański, niedziela. Jest to dzień, który ma sens o tyle, o ile jesteśmy gotowi, żeby uwielbić Stwórcę i Zbawcę, żeby dostrzec Pana Boga, który jest godny wdzięczności i chwały. A Pan Bóg zawsze odbiera swoją chwałę nie tylko z naszych ust, ale przede wszystkim wtedy, kiedy widzi nas zadowolonymi. Kiedy możemy zharmonizować się z Jego zamiarami, planami, dostrzegamy Jego upominki w życiu, prezenty. Dajemy się uprowadzić i jesteśmy ludźmi zadowolonymi z tego, że zostali obdarowani darem zaufania, wiary.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze. A wielu przysłuchując się pytało ze zdziwieniem: skąd on to ma? I co za mądrość, która mu jest dana? I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił im: tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cuda. Jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Kochani, dzisiaj w ten upalny, wakacyjny wieczór Chrystus przygotował nam piękne słowo, cudowne takie słowo, które trafia w serce. Wszystkie lektury, wszystkie czytania są bardzo wyraziste. I powraca temat proroka. Wielu z nas się już odzwyczaiło od proroków i wydaje nam się, że prorocy to jest zjawisko, które istniało gdzieś tam kiedyś, dawniej, zamknięte, zapisane w księgach Starego Testamentu, a więc to, co jest stare, to już jest przebrzmiałe. Dzisiaj mamy ekspertów, coacherów, psychoterapeutów, różnych innych trenerów. Po co nam prorocy?
Tymczasem prorocy nie wyginęli wraz z przyjściem Jezusa Chrystusa, bo kiedy otwieramy listy świętego Pawła i znajdujemy różne miejsca, rozsiane świadectwa tego, jak funkcjonował Kościół pierwotny, jak żyły wspólnoty chrześcijańskie w pierwszym pokoleniu, a po tym apostolskim, po zmartwychwstaniu Chrystusa, to wiemy, że także była obfitość proroków. I dzisiaj Kościół także potrzebuje proroków. Gdyby prorocy wyginęli, to także Kościół zamieniłby się w bezduszną instytucję, nikomu niepotrzebną. Ja bym osobiście, szczerze mówiąc, nie chciał żyć w takim kościele bez proroków. Dlatego dzisiaj potrzebujemy nieustannie prosić Boga o to także, żeby budził proroków. My nigdy nie będziemy wiedzieć, czy prorok będzie w koloratce, czy będzie w sukience, czy będzie w garniturze, czy będzie w t-shircie. To jest drugorzędne, czy prorok będzie miał dzieci, czy prorok będzie w jakimś klasztorze. W każdym razie, kim jest prorok? Prorok to jest człowiek, którego Bóg obudził. Tak dzisiaj się zaczynało to pierwsze czytanie z księgi proroka Ezechiela. Ezechiel jest bardzo młodym człowiekiem. Młodym, można było powiedzieć, jeszcze chłopcem, takim, który nie czuje się jeszcze gotowy, żeby przemawiać i wręcz nawet kiedy Bóg go posyła, to Ezechiel reaguje lękiem. Reaguje lękiem przed tym, że mu się oczy otwierają, przed wizjami Boga. Reaguje lękiem przed tym, że Bóg go posyła, że Bóg go chce. Bardzo często Ezechiel pada twarzą na ziemię. Bóg go musi dźwigać, ale to, co czyni proroka, to jest to właśnie, co dzisiaj słyszeliśmy w tym pierwszym zdaniu czytania z księgi proroka Ezechiela. Wstąpił we mnie duch i postawił mnie na nogi, a potem słuchałem tego, który do mnie mówił. I zobaczcie, jeśli nie doświadczymy czegoś takiego, że usłyszymy słowo z nieba, słowo Boga, które wiem, że jest skierowane do mnie, że ono jest posłane na mój adres, dotyczy mnie. Nieraz miałem takie wrażenie, jak słuchałem kogoś w kościele, kogoś właśnie, kto był dla mnie prorokiem, że pierwszy raz widzę człowieka i on mówi w taki sposób, że ja mam nieodparte wrażenie, nieodpartą potrzebę, żeby się go zapytać, skąd ty mnie znasz?
To znaczy prorokować na życie drugiego człowieka. To nie znaczy być jasnowidzem, czy w ogóle mieć jakieś widzenia, czy przepowiadać przyszłość. Prorok ma oczy otwarte. I to z jednej strony jest wielkim szczęściem, a z drugiej strony dla proroka jest też pewną niewygodą, pewnym nieszczęściem. Bo to jest tak, jakby, nie wiem, czy wam się kiedyś zdarzyło, przepraszam za porównanie, z moich lat studenckich. To jakby pozostać na jakiejś imprezie tak zwanej czy prywatce jedyny trzeźwy, gdzie wokół wszyscy są pijani i bełkoczą. Trudne i nieprzyjemne wrażenie, ale podobne wrażenie może mieć ktoś, komu się oczy otwarły i kto zaczyna widzieć inaczej, czuć inaczej, słyszeć inaczej. Właśnie został dotknięty przez słowo i postawiony na nogi. I dzięki temu otrzymuje pewną zdolność słuchania. Strasznie niesamowicie trudna zdolność słuchania, wsłuchiwania się w głos Boga. Ta umiejętność, ciekawość, także pewna fascynacja wewnętrzna. Bycie zaintrygowanym wewnętrznie, co Bóg mówi do mnie, co Bóg mówi do tego pokolenia, co dzisiaj Bóg chce powiedzieć tutaj tym ludziom, którzy są obecni. Co Bóg mówi do nas poprzez fakty. Co ci chciał powiedzieć poprzez wydarzenia tego tygodnia. Były trudne, dostałeś w kość, dostałeś w skórę, płakałeś, narzekałeś, nic nie zrozumiałeś. A być może Pan Bóg chciał cię pogłaskać, dodać odwagi jakimś wydarzeniem, pocieszyć cię, przygotować cię na coś bardzo ważnego, wyostrzyć zmysły. Pamiętam, jak we swoich wspomnieniach Jacek Kuroń pisał, że kiedy prowadzili głodówki w latach walki z komuną jeszcze, to po iluś dniach głodówki zaczynają wyostrzać się zmysły. Wtedy pomyślałem sobie, Boże drogi, zaczynam chyba rozumieć, dlaczego w Kościele jest post. Jakie on może mieć znaczenie. Że to nie tylko znaczy, żeby podkreślić znaczenie jakiegoś dnia. Post wyostrza zmysły. Tak samo jak Pan Bóg czasami czegoś ci zacznie odmawiać w życiu. Czegoś nie otrzymujesz, co byś chciał. Nie taka pensja, nie taka żona, nie takie dzieci, nie takie uznanie w pracy jak należy. Pan Bóg czasami nas trzyma przez dłuższy czas na pewnym deficycie. Nie dostaniesz tego, co chcesz. Nie dostaniesz tyle pochwał ze strony żony, ile byś chciał, nie dostaniesz tyle uznania w pracy. Wręcz nawet czasami odwrotnie. Spodziewamy się czegoś pozytywnego, dobrego, a okazuje się, że komuś innemu to przyznano, albo że cię zamiast pochwalić, to cię ochrzaniono, albo potraktowano obojętnie.
I często żyjemy na takim deficycie. Nieraz Pan Bóg powoduje taki post uznania, czy post szacunku, czy post dobrego samopoczucia. No wystarczy, nawet w zeszłym tygodniu się zastanawiałem, jak to jest, że dwa razy wyjechałem do centrum i dwa razy usłyszałem, że jestem kretynem, baranem i kto mi dał prawo jazdy. I się zastanawiałem potem długo i myślałem, co ja zrobiłem złego. Chyba wszystko było według przepisów. Komuś się śpieszyło za bardzo, komuś coś nie podobało się. Ten post ma sens, dlatego że wyostrza zmysły. W ten sposób się staniesz prorokiem. Prorok się budzi spośród tych, którzy są uśpieni, którzy się dobrze czują w systemie, dobrze się zaadaptowali do życia. Mieszkanko, samochodzik, internet, mała stabilizacja, trochę hobby, trochę wakacji, trochę ciucha, odchudzić się, opalić się i to jest to maksimum szczęścia, które możemy osiągnąć. Jeszcze udanego wnuka mieć, od czasu do czasu coś sympatycznego na swój temat usłyszeć. I to jest to całe nasze szczęście. Taki często i stanowimy ideał zadowolonych, napasionych, najedzonych zwierzaków, którzy nie zdają sobie sprawy, że idą powoli w stronę cmentarza. I dopiero człowiek musi się obudzić i zobaczyć, że życie ma większą perspektywę, że jest coś więcej, że jest ktoś w tym życiu, kto działa, kto pracuje na twoją korzyść, kto się tobą interesuje i komu jesteś potrzebny. Jeśli dojdzie do takiego spotkania, takiego zderzenia z Panem Bogiem, właśnie wtedy rodzi się prorok. Prorok ma trudne życie, dlatego że prorok będzie często się spotykał z niezrozumieniem, będzie odrzucany. Czasami nie będzie lubiany. Ci, którzy więcej widzą, czy więcej czują, wcale nie są lubiani. Ten, który mówi prawdę, często nie będą mu klaskać, nie będą mu dawać prezentów, będą cię nie lubić, czasami będą nienawidzieć. To jest przyczyna, korzeń naszego konformizmu, że bardzo często nie mówimy jeden drugiemu prawdy. Oszukujemy się, robimy przed sobą kabaret, komedię. Prowadzimy grę na miny. Udajemy, dostosowujemy miny dobre miny do złej gry. Prorok natomiast mówi prawdę. Prorok mówi prawdę, bo jest przekonany, że prawda, jeśli do ciebie dotrze, to cię ocali. Czasami prorok krzyczy, podnosi głos, zedrze tapetę.
Opuka z tynku. Zostawi cię nagiego. Zostawi cię w złym samopoczuciu. Czasami to jest jedyne wyjście. Żebyś mógł pomyśleć, żebyś poczuł się niewygodnie, żebyś dostrzegł prawdę. Prawda czasami jest niewygodna, jest bolesna, ale poznacie prawdę i prawda was uczyni wolnymi, mówi Jezus Chrystus. I dlatego nieraz Pan Bóg się posługuje takim odzieraniem. Takim odzieraniem z tynku, odzieraniem z dobrego samopoczucia. Pozbawia nas dobrych, fałszywych, kłamliwych wyobrażeń o sobie, o innych, żeby się poczuł trochę źle, żebyś zaczął szukać, żebyś zaczął mieć pytania. I niejednokrotnie właśnie w takim momencie, w takiej sytuacji człowiek zapragnie modlitwy, zapragnie spowiedzi, zapragnie rozmowy, zada drugiemu pytania, których wcześniej nie miał potrzeby zadawać. Najgorzej jest, jeśli od dłuższego czasu wszystko idzie w życiu dobrze, taki egzystencjalny budyń. Wszystko idzie dobrze. Jeśli tak za długo idzie dobrze, to ja bym się martwił. Śpij, kochany, śpij. Lulejże Jezuniu, tylko nie jesteś Jezuniem. Jesteś człowiekiem, który jesteś wzywany do nawrócenia i dlatego potrzebujemy proroka, żeby nas budził. To jest bardzo ważne, bo dzisiaj Jezus jakby sam pokazuje, jak trudna jest rola proroka. Jezus przyjmuje odrzucenie. To nie jest odrzucenie jakieś gwałtowne, brutalne. Nie rzucają mu się do gardła, nie chcą mu przegryźć aorty, nie chcą mu uciąć głowy, nie chcą go zrzucić ze skały. Tak jak w innych wypadkach, w innych sytuacjach się zdarzało. Przychodzi do swoich. To jest słowo bardzo mocne, bo Ewangelia dzisiaj się spełnia pośród nas. Jezus przychodzi do swoich, czyli do tych, którzy wydaje się są mu najbliżsi. Chodzą na Ursynowie tutaj w Natolinie na godzinę 20 do parafii Ofiarowania Pańskiego. Chodzą co tydzień, chodzą nieraz częściej. Modlą się. Inni ludzie patrzą na ciebie i myślą, o, ty jesteś katolik, albo katol, albo nie wiem co. Jezus idzie do tych bliskich, do księży, którzy mają tytuły, którzy mają uznanie, mają siwe włosy. I co się dzieje? Przychodzi do swoich i nie może pokonać pewnej bariery, pewnego pola elektromagnetycznego, które wytwarzają ludzie wokół siebie. Nie dopuszczą go do siebie. Dlaczego? Dlatego, że z jednej strony go znają, więc go sobie oswoili już. Niczego się po Jezusie nie spodziewają. Patrzą na Jezusa, mówią, nieźle gada, ma dobre słowo, rzeczywiście jest poruszające, uderzające, czyni cuda.
Ale kto to jest? Przecież to jest jakiś stolarz. Przecież my znamy jego rodzinę, my znamy jego rodzeństwo, kuzynów. Za kogo on się ma? I mówi Ewangelia, powątpiewali w Niego i dlatego Jezus nie mógł nikogo uzdrowić, tylko na niektórych położył ręce. Inni natomiast trzymali dystans i dziwił się. Zdziwienie Jezusa Chrystusa. Ile razy Jezus doświadcza tego zdziwienia, zdumienia, zaskoczenia, kiedy patrzy na ciebie czy na mnie. Dziwił się z powodu ich niedowiarstwa. To jest jedno z najbardziej dramatycznych fragmentów Ewangelii, jakie znam, jakie do mnie przemówiły. Najbardziej dramatycznych, bo próbuję sobie wyobrazić, że myśleć o Bożym miłosierdziu. Nie ma takiego grzechu, którego Bóg nie mógłby przebaczyć. Nie ma takiej nędzy moralnej, z której Bóg nie mógłby człowieka wyprowadzić. Obojętnie co byśmy nie wymyślili, obojętnie czego byśmy nie doświadczyli. Być może kogoś tu życie przeczołgało, być może ktoś tu doświadczył, co to znaczy nałóg, co znaczy wracać nieustannie do tego samego grzechu. Być może ktoś poznał w sobie siłę obłudy, świętej obłudy, że człowiek sobie nie ma nic do wyrzucenia. I cały czas wydaje się, że chodzi ścieżkami cnoty, a innych nie znosi. Jest cały czas wpatrzony w siebie, inni go irytują. Co z tego, że masz rację, a nikogo nie kochasz? Co z tego, że masz dużo wiedzy religijnej, a inni ludzie boją się do ciebie zbliżyć? Być może nieraz żeśmy się z czymś takim skonfrontowali. Swoją własną nędzę żeśmy poznali. Nie ma takiej sytuacji, z której Bóg nie mógłby wyprowadzić. Wszystkie grzechy Bóg jest w stanie przebaczyć. Wszystkie. To dla nas są tylko grzechy bardziej lub mniej gorszące. Do pewnych grzechów się przyzwyczajamy i mówimy, no cóż to takiego. Innych grzechów byśmy nawet we śnie byśmy nie popełnili. I zawsze byśmy mówili, o, jeśli o mnie chodzi, to nie. Nie ma takiego grzechu, nie ma takiego zgorszenia, nie ma takiego wstydu, którego Bóg nie mógłby uleczyć, odwrócić, zamienić, wyprowadzić z tego coś dobrego. Jest tylko jedna sytuacja w naszym życiu, która może wiązać Bogu ręce. Dosłownie, nie może nic zrobić, niczego zrobić. Niedowiarstwo. To nie chodzi o ateizm, bo prawdopodobnie tutaj nie ma ateistów. Być może ktoś jest, czasami tu przychodzi z ciekawości. Być może by wpisał w rubryce wyznanie, by wpisał katolicki agnostyk.
To nie chodzi o to, czy ktoś wierzy, czy nie wierzy w Boga. Niedowiarstwo. To znaczy niby wierzysz, ale ta twoja wiara jest taka letnia. Ona niczego w życiu nie zmienia, ona o niczym nie decyduje. Ona ani nie otwiera, ani nie zamyka. Właśnie ten dystansik taki. Że jeśli chodzi o Pana Boga, to lepiej żyć z Nim w zgodzie, ale z drugiej strony nie zbliżaj się za bardzo do Niego, bo jeszcze czegoś będzie od ciebie chciał. Jeszcze czegoś od ciebie zażąda. Postawi cię w niewygodnej sytuacji, tak jak czasami stawia nas w niewygodnej sytuacji jakiś biedak, który pojawi się nagle znienacka z wyciągniętą ręką. Daj pan piątkę. I wtedy czujemy się głupio, bo trzeba wyciągnąć, dać mu, nie dać mu. Dasz mu, to pomyślisz, głupi jestem. Nie dasz mu, pomyślisz, głupi on jest. W każdym razie sytuacja niewygodna. Pan Bóg czasami też może się postawić w sytuacji kogoś, kto prosi. Kto przychodzi, żeby wywalić w powietrze gotowe schematy uczonych w piśmie, które sobie przygotowaliśmy na wiele tematów w życiu. A tu nagle sytuacja, kiedy Jezus nie może nic zrobić. Dystans. I to jest ten grzech, którego Bóg, Jezus Chrystus nie jest w stanie pokonać. Jedyna sytuacja w Ewangelii, kiedy Jezus nie mógł uzdrowić. Na czym polega ta trudność? Na czym polega ten skandal? Gdzie my jesteśmy dzisiaj? Co się z nami dzieje? Z jednej strony katolik, ale krytyczny, należy do Kościoła, krytyczny wobec Kościoła, wierzy w sakramenty, do nich nie przystępuje, wierzy w Ewangelię, nie lubi, jak się o niej mówi, wierzy w Pana Boga, ale publicznie tego nie pokaże. Gdzie my jesteśmy? Co się z nami dzieje? Wystarczy pójść na przykład do Muzeum Błogosławionego Księdza Popiełuszki na Żoliborzu. Tam kiedyś poszedłem z gośćmi, którzy przyjechali do Warszawy. Chciałem im pokazać coś ciekawego. Tam właśnie na początku lat 80. jak ludzie się modlili, jak ludzie śpiewali. Pokazałem kiedyś Włochom film o księdzu Jerzym Popiełuszce. Płakali, zalewali się łzami. Potem wracaliśmy samochodem i pytali mnie, czy wy macie jeszcze takiego ducha w sobie? Takiego ducha, taką solidarność, taką otwartość, jaką mieli tamci ludzie, taką miłość do prawdy, że byli gotowi stracić reputację, ryzykować swoją pracą, Dotychczasowym osiągnięciem. Macie coś takiego w sobie? Bo co miałem powiedzieć? Skąd się to bierze? Skąd się bierze to niedowiarstwo w nas? Że albo wiara jest traktowana jako coś niekoniecznego w życiu. Niby wierzący, to papież Benedykt XVI mówił coś takiego. Mówił o pewnym paradoksie. Kiedy odczytywał jakby naszą sytuację bycia w Kościele. Jak to jest, mówił papież Benedykt XVI, że wielu ludzi uchodzi za wierzących, a w życiu postępują tak jak niewierzący. Natomiast jest wielu, którzy uchodzi za niewierzących, a w życiu postępuje tak, jakby wierzyli w Boga. Na czym polega ta trudność, ten dystans, ten paradoks? Jak to jest, że nieraz traktujemy wiarę jako coś, czego się wstydzimy, bo to tak jakby relikt z przeszłości, jakby objaw zacofania, bycie nie dzisiejszym. Czasami przyznać się do tego, że jestem katolikiem, wierzę w Jezusa Chrystusa, w Matkę Najświętszą, w niepokalane poczęcie, wierzysz w aniołów, wierzysz w ciała zmartwychwstanie. Czasami się wstydzimy, bo wyglądamy wtedy, jakbyśmy dopiero wyszli z jakiegoś sarkofagu, jeszcze w szatach historycznych, śmierdzący formaliną. Nie jesteś dzisiejszy. Taki ktoś się nadaje do korporacji, taki ktoś się nadaje do sensownej dyskusji. Z takim kimś można porozmawiać. Skąd się bierze ta trudność? Skąd się bierze ten dystans w nas? I zobaczcie, dzisiaj jest piękne w tym słowie, to byłoby dużo do mówienia na ten temat. Nie chcę już więcej drążyć tego tematu, są wakacje. Chciałem tylko dać jako temat do przemyślenia. Zawsze na mnie robi to wrażenie, co w moim życiu może Jezusowi związać ręce. W mojej rodzinnej parafii, gdzie byłem ochrzczony, jest taka figura Chrystusa w ciemnicy stojącego i zawsze na mnie robiło wrażenie, bo to jest figura wysokości dorosłego człowieka. Jezus Chrystus właśnie jest ubiczowany w tym purpurowym płaszczu i ma ręce związane i patrzy na mnie, patrzał na mnie, patrzy na ludzi. I dzisiaj właśnie Jezus Chrystus staje, taki prorok, któremu próbujemy zakneblować usta ze związanymi rękami. Gdzie jesteś dzisiaj? Co się z tobą dzieje? Przyszli kiedyś ludzie do jednego świętego, był upał i mówili, prosili tego świętego, żeby się modlił, żeby był deszcz. A on mówi, jak mogę się modlić za coś, w co wy w ogóle nie wierzycie? Jak to nie wierzymy? Po to przyszliśmy do ciebie, żebyś się modlił, bardzo wierzymy. Gdybyście wierzyli, to byście wzięli ze sobą parasole. Chodzimy przez życie bez żadnych parasolów i spodziewamy się deszczu.
Dzisiaj Jezus Chrystus przechodzi między nami. Przechodzi jako ten, który dzisiaj próbuje nas dotykać, próbuje nas budzić. Piękne słowo na wakacje. Bo wakacje czasami są, na wakacjach wielu ludzi dużo nagrzeszy. I życzę wam, żebyście nagrzeszyli jak najmniej. Żeby potem na jesień nie trzeba było duchowego pogotowia ratunkowego wzywać. Ale wakacje są czasami miejscem, kiedy pomyśl, że to nie jest tak, że Pan Bóg jedzie na odpoczynek. Bóg będzie działał. Będzie do nas przez różne spotkania, okoliczności, wyjazdy, zaskoczenia, niespodzianki mówił. Nie bój się, jeśli któregoś dnia Pan Bóg przyjdzie, żeby ciebie obudzić, żeby cię postawić na nogi. Nie bój się, jeśli Pan Bóg będzie próbował wzbudzić zainteresowanie, ciekawość swoim słowem. Nie bój się, jeśli obudzi się w tobie pragnienie, żeby otworzyć Biblię i poszukać siebie samego w Piśmie Świętym. Usiłować zrozumieć swoje własne życie poprzez spotkanie z jakimś świętym. Nie bój się tego. Nie próbuj wtedy przeczekać, aż ci minie, bo są wakacje. Bo wakacje służą do Super Expressu albo krzyżówek, albo do komiksów. Nie, czasami właśnie w środku lata, w upalny dzień, Bóg przechodzi. Przychodzi, żeby nas wytrącić ze słodkiego, dobrego samopoczucia. Z tego, że być może ciałem jesteś w katolickim, rzymskim kościele świętych, a sercem oddajesz cześć już bogini Techne albo bogini nicości. I Jezus Chrystus robi wszystko, żeby cię odzyskać, żeby cię przyciągnąć z powrotem do siebie. Będziesz uczniem Jezusa Chrystusa obudzonym i będzie ci dobrze. Nawet jeśli nas czasami skontestują, jeśli nas odrzucą, jeśli powiedzą, głupi jesteś. Będziesz miał radość, kiedy będziesz mógł pomyśleć, zgłupiałem dla Jezusa. Zapadłem na chorobę, która się nazywa Jezus Chrystus i broń Boże, żeby mnie nikt z tego do końca życia nie uleczył.